To samo, stawia tą nogę do góry, tak? Tak jak przedtem mówiłem, on zaraz będzie wstawał, on jak on stanie na drugą nogę, to zobaczcie, że tu już ani ten sweep, ani ten mi nie wyjdzie, tak? Muszę od razu, no, wróć z powrotem. W momencie, kiedy on, tutaj na dół całkiem, w momencie, kiedy mam tą gardę i on próbuje wstawać, staje nogę do góry, to ja tutaj muszę od razu, tak? Wkręcić się po tą nogę, żeby zapracować. Skręcam się całkowicie do boku, ale on mi się zaparł, tak? Złapałem go sobie tutaj, ale zaparł się, nie tutaj, tylko wyprostuj się bardziej do góry, o, tu się zaparł i teraz nie umiem go tak sweepnąć. No nie będę tracił pozycji, tylko zarzucam moją nogę na jego głowę, tak?
Do balachy.
I tu już mam balachę, tak? Mogę stąd, mam rękę, nogę złapaną, nogi mi zaciągam i tutaj popatrzcie, idę biodrami do góry, wyciągając balachę. Oczywiście pamiętamy o tym, żeby kciuk był u góry, żeby on tej ręki nie skręcał. Może być też taka sytuacja, że będziemy go przewracać. Pójdziemy tu, popatrzcie, hop. Jak go sobie radziłem.
Też idzie ciągnąć.
I teraz już lecę klasyczną, tak? Uchwytem kciuk do góry, noga podjeżdża, biodra dźwigam. No. Jeszcze raz. To, co przedtem robiliśmy, ten sweep. On wstaje, skręcam się do tej nogi, chcę pójść tutaj po ten zamach, ale on się wyprostował, zaparł się rękami na mnie, tak? I tu już teraz ten sweep jest ciężki do zrobienia. Noga na głowę i tu już mam balaszkę. Nie działa, mam nogę, nadźwigam. Idę po klasyczną balachę, tak? Jeszcze raz. Hop. Nie idzie. Tak? Próbuję tu zamach zrobić, nie idzie. Noga na głowę. Jest balacha, nie działa. Noga do góry. Klasyczna balacha. Raz, dwa, trzy.